Dzisiaj żyjemy w niełatwej sytuacji, jeżeli chodzi o geopolityczne problemy. Z jednej strony wielki kryzys energetyczny, z drugiej strony wojna w Ukrainie, problemy związane również z bilansem finansowym samych samorządów, a wyzwania są bardzo ważne i czas jest bardzo istotny. Jesteśmy przed rozpoczęciem nowego okresu alokacji środków unijnych. Dla Warmii i Mazur są to duże pieniądze, miliard osiemset milionów euro, dobrze pokierowane w negocjacjach. Mamy zamiary naprawdę znaczących inwestycji w regionie. Natomiast trzeba bardzo istotnie i bardzo szybko przystąpić do wdrażania, ponieważ zostało nam tylko pięć lat założenia i nowe ramy konstrukcyjne programu są też trudniejsze niż w mijającym okresie programowania, więc jest to na pewno podstawowe wyzwanie. Niemniej jednak istotą kwestii jest też ogromna solidarność i dobry przykład dla decydentów w wymiarze państwowym i w wymiarze też unijnym, światowym. Potrzeba tak pokierować sprawami, żeby bilans energetyczny z jednej strony dobrze wpływał na ekologię, zabezpieczał nam tą przyszłość całego świata, a z drugiej strony był też dostosowany do uwarunkowań ekonomicznych poszczególnych krajów członkowskich. Także jest o czym dyskutować, jest nad czym pracować, potrzebna jest solidarność, potrzebne jest nowe otwarcie współpracy samorządów z państwami, z organizacjami pozarządowymi. Potrzebna jest solidarność ogólnoświatowa.